Aby złożyć wniosek, kliknij w przycisk Logowanie. Zaloguj się poprzez profil zaufany. Podaj login lub adres e-mail oraz hasło. Po zalogowaniu możesz już w pełni korzystać z serwisu. Jeśli nie posiadasz profilu zaufanego, wejdź na w w w kropka p z kropka gov kropka p l. Przykładowo, jeśli chcesz złożyć wniosek o udostępnienie informacji publicznej, kliknij w baner Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego lub przycisk e-usługi dla obywateli. Możesz też skorzystać z wyszukiwarki. Znajdź pozycję Udostępnienie informacji publicznej. Kliknij w przycisk Załatw sprawę przez platformę. Z tabelki po prawej wybierz Wypełnij elektronicznie. Wypełnij formularz i zaznacz interesujące Cię opcje wyboru. Po wypełnieniu wniosku kliknij w przycisk Zapisz. Serwis przeniesie Cię do podstrony Obsługa wniosku, gdzie w pierwszej zakładce możesz zobaczyć podgląd wniosku. W kolejnej zakładce wybierz jedną z trzech metod podpisania dokumentu. Kliknij w przycisk Podpisz podpisem zaufanym. Wpisz kod otrzymany S M S-em i kliknij w przycisk Autoryzuj i podpisz dokument. Kliknij Dalej, aby przejść do zakładki Wysłanie dokumentu. Kliknij w przycisk Wyślij dokument. Serwis przekieruje Cię na stronę e p u a p kropka gov kropka p l, gdzie klikamy w przycisk Wyślij, aby zakończyć pomyślnie proces. Swoje wnioski możesz sprawdzić w skrzynce kontaktowej w zakładce Moje e-usługi, gdzie znajdziesz listę swoich dokumentów z podziałem na dokumenty wysłane i odebrane. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia oraz ze środków budżetu państwa.